Dzisiaj mamy tłusty czwartek i oczywiście nie mogłam przegapić tej okazji, więc z tej okazji właśnie nagrywamy odcinek Kto pierwszy zje miskę pełną pączków. Jest to pierwszy odcinek z tej serii na moim kanale. Oczywiście inspirację zaczerpnęłam od Jawora, on nagrywał takie odcinki już u siebie. Tak bardzo mi się to spodobało, więc stwierdziłam, że czemu by nie nagrać. A wy koniecznie pamiętajcie zostawić kciuki w górę, subskrybujcie oczywiście też kanał, aby być na bieżąco z każdym filmem, a może pojawi się więcej odcinków z tej serii. Dzisiaj nagrywamy Pączusie, a kto wie, co będzie dalej. I w dzisiejszym odcinku towarzyszy mi Dawid.
Cześć.
I tak, może od razu, tak jak i tobie, i wam powiem, o co chodzi w dzisiejszym odcinku, bo tobie jeszcze do końca nie mówiłam.
Okej.
Pić możemy do woli, ile chcemy. Mamy do zjedzenia miskę pączków, kto zje pierwszy, wygrywa. I pomagać albo przeszkadzać będzie nam dzisiaj koło fortuny, które mamy tutaj. Jest to w wersji elektronicznej, nie takiej tradycyjnej. I co jest do wygrania? Wygrany zgarnia dzisiaj stówkę.
O. O. O.
Tak, więc co? Możemy w sumie zaczynać. Ja jeszcze tylko ustawię stoper, ponieważ będziemy kołem fortuny kręcić co 2 minuty i to, co nam się wylosuje na tym kole, no to też właśnie będziemy robić do kolejnego kręcenia, czyli przez te 2 minuty.
Mhm.
Dobra, więc tu ustawiam, no i możemy zaczynać. Jemy.
Hmm. Mm. Mm. Bardzo dobre.
Ogólnie jest tu chyba 10 pączków, więc nie wiem, czy damy radę wszystko <laughs> zjeść, ale na pewno zbrzydną nam na długo.
Mm.
Trochę mało słodkie, ale to dobrze.
Ten jest super. Z bardzo dużą dawką cukru. Mm.
Ja wolniej żuję.
Duże gryzy, mniej żucia. Potem zęby to nas będą bardzo boleć.
I brzuchy.
Mm.
Już się nasłodziłam.
Już.
Teraz spróbujemy tego. Z lukrem mi lepiej smakuje.
Ząb mnie boli już. Kręcisz. Nie, nie.
No, no, jest!
Dobra, no to oddajesz mi jednego pączka.
Oddam ci tego. Proszę.
Poczekaj, nie jedz jeszcze, bo muszę ustawić czas znowu. Dobra. Zacnie. Coś czuję, że ja przegram.
Jak będziesz miała do oddania pączka, to poproszę z lukrem.
Chętnie, bo ja dobra. A on ma jakieś tu włoski.
Mi lepiej. Lepiej smakuje.
A mój drugi pączek. Tak ciężko już mi. A twój który?
Trzeci. I jeszcze daję radę. Ale myślę, że jak tego zjem, tak już będzie ciężej. Czuję to, bo mi spływa do żołądka.
Nie, nie, nie. O, stój, stój. Więc oddaję ci jednego pączusia. Z lukrem chciałeś, więc proszę bardzo. Sami będziemy wyglądać jak te pączki po tym.
No.
To trzeci mój, tak? Ja już tracę rachubę.
Mhm.
No dawaj. Nie jesz. I kolejne kręcenie. Lecimy z tym. Dobra, nie piję. Ale to będę robić bardzo powoli. Nie spieszy mi się.
Mamy czas, mamy całą noc na to.
Ale im szybciej zjem, tym szybciej wygram. Teoretycznie.
Ale czym dłużej, tym więcej możesz zjeść. Możemy sobie odpoczynki.
Ale to nie jest dobre robienie odpoczynku podczas jedzenia. Bo jak odpoczniesz, to później się tak jakoś dziwnie zapchasz i...
Ta marmolada jest tak słodka. A sam pączek w sobie nie jest w ogóle słodki, jest dobry, ale ta marmolada jest okropna.
Nie będę wyciskał marmolady. Same pączki jadłem.
Nie liczy się.
Na zdrowie.
Ja już zapomniałam, że nie mogę pić. <laughs> O, już mogę.
Kręcę!
Okej. To tego niedogryzionego też ci już zostawię, skoro tam leży. A chociaż mam jednego mniej. Ja nie chcesz tego dokończyć?
<laughs> Nie, to jest twój.
No ale był w misce.
Co to jest?
Pączek. Chyba nadmiar cukru mi się udziela już.
Ale mogę ten niedokończony sobie wziąć.
Nie, bo leżał w misce.
Ale ty go położyłaś specjalnie.
Żeby nagrać go.
Dobra, to zjem.
No chyba...
Oburzasz się?
Nie.
No właśnie.
No. Ja muszę odpocząć. Ja sobie odpocznę.
Już pomału to ta marmolada się kwaśna robi, nie słodka. Od nadmiaru. Całą noc nie będę mógł spać.
Czas na kolejne kręcenie. Pączek z nutellą. Bo chyba nie mam siły.
Chyba nie chcę próbować tego pączka z nutellą. Bo tak już mi się miejsce trochę zrobiło. Ale chyba i tak nie jestem w stanie tego zjeść, więc liczę na koło fortuny. <laughs> Trzeba było wziąć mniejsze miski.
Ja się chyba poddam. Mhm.
No co ty?
Ja już nie.
Kręcimy. No dawaj. To co, pączusia z nutellą?
Nie. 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 Nie, bo już mnie od słodkiego głowa zaczyna boleć.
Czyli rozumiem, że nie jesz w te 2 minuty? Następnym razem zdecydowanie bierzemy mniejsze miski.
No ile ja zjadłem? 6? No, 6.
Nie wiem.
Bo tu 5 jest, a tu jest 5. To 6.
A ja 4. W sumie tak patrzę na tego jednego, żeby go wziąć, ale chyba jednak nie.
Wiem, ja już zaczynam mdlić od tego słodkiego. Trzeba było z jakąś pizzą zrobić, albo z kebabem.
Jeśli będzie dużo łapek w górę, to robimy z pizzą.
Albo z kebabem.
Albo z frytkami. Miska frytek.
O, no to taką miskę. Pła. To jest...
Nie do przejedzenia.
Ja zjem, ja lubię frytki.
Tak, oczywiście.
No tak. Frytki to zjem.
No to oddaję Ci 2 pączusie, oczywiście te z lukrem. Proszę bardzo. I włączamy. Aha, już się włączył czas, okej. No, teraz powiem wam, że motywacja większa. 3 pączki, ale chyba jednak policzę jeszcze trochę na to koło fortuny. <laughs> 3 pączki może, nie, no 3 nie zjem. 1, może góra 2 bym wypchnęła.
Smacznego.
Dziękuję. Co, spadła motywacja?
Mhm. Ja już mam tak klejącą ślinę, że... Nie dam rady. No to już jak patrzę, to mi się cofa. Te pączki. Czuję ten zapach, to już ja go nie chcę. Na razie nie. Dziękuję.
No to dalej.
<laughs> Nie, ja nie, ja już nie. Dla mnie już jest za słodko. Żebym się aż zakwasił się, aż tak kwaśno w buzi mam. Nie chcę.
No mówili, że zjesz całą miskę, że nic nie zostanie.
No tak mówiłem, ale są za mocno słodkie są. Ja lubię słodkie, ale nie. To jest za mocno już.
Tak. No dobra, to też może być. Czy mógłbyś tam odłożyć mi na talerz tego z lukrem?
Tak. Tak, mogę.
Dziękuję. Jest to do zrobienia, ale czas miałam włączyć. A ja liczę na to, że będzie jeszcze oddaj tego jednego pączka i kończymy to.
Ja coś czuję, że będzie zamieńmy się miskami. Jak wtedy zjem ze smakiem. Przez te 2 minuty.
Z ketchupem.
Może być z ketchupem. Dla koniec zrobię to. Bez wybierania koła. Zrobię to jak takie coś mi wypadnie na koniec, robię to z ketchupem. Zjadam całego pączka, jeszcze tak obficie ketchupem polanego. Ze smakiem.
Aż mnie zemdliło.
Ze smakiem go zjem.
Ale dobra jest ta marmolada już teraz.
Kwaśna, nie?
Kurde. O!
Kwaśna jak diabli.
Nie jesz, a oboje już nie możemy, więc nie będziemy czekać tych 2 minut, tylko od razu zakręcę tym kółkiem.
No okej. <laughs> Opowiedz żart, ale żeby był śmieszny.
Co mówi nagi mężczyzna do słonia? A jak ty tym jesz?
Odwrotnie. Co mówi słoń do nagiego mężczyzny? <laughs>
Kurwa. Ale się śmiejesz? <laughs> Nie ci się.
Spaliłaś ten dowcip.
No dobra. Powiedziałam mojej koleżance, że bardzo wysoko maluje brwi. Wyglądała na lekko zdziwioną.
<laughs>
<laughs> Może być?
To był suchar, może być. Zaliczamy to zadanie. Wyskoczy coś lepszego teraz?
A odłóż pączka.
Dobra, odkładam.
A ja też od razu kręcę.
Teraz nasz film będzie polegał na kręceniu kółkiem.
Tak. Nie, nie, nie.
Stój!
Nie będę jeść wcale, kręć dalej.
Teraz patrz, co teraz wypadnie, że mamy się zamienić.
Nie. Ha.
Ale oddaj dwa pączki.
Przeciwnikowi.
Proszę, kochanie. Dam ci te z lukrem, no z pudrem. No, to teraz się szanse wyrównały. Kręć. Teraz? Nie, opowiedz żart.
Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba.
To było dobre.
Może być?
Mhm.
No, ale zamieniamy się. Ale masz przynajmniej 3,5 pączka, ja tylko 3, ale mam z lukrem, których nie lubię. To ja mogę wziąć tutaj, dołożyć tego pół pączka i ci oddać to z lukrem. <laughs> I będzie to samo ilościowo.
To nic.
Odłóż jednego pączka, dawaj. Czy to ja byłam?
Ty.
Aha.
<laughs>
<laughs> Za dużo cukru. Weź mi odłóż.
Okej, odkładamy. Teraz ja.
Odkładaj.
Trwa zacięta walka. 2 do 2,5. No, opowiesz nam żart pewnie.
Nie. Proszę bardzo, kochanie.
Dziękuję.
Pusta miska. Stówka dla mnie.
<laughs>
I kończymy tą grę. Nigdy więcej z pączkami.
Nie.
Ale jeśli chcecie jakieś inne miski, oczywiście zostawiajcie kciuki w górę i piszcie na dole w komentarzu.
Może być nawet miska sałaty.
Albo miska warzyw,
Nawet. Może być.
owoców, pizzy,
Oczywiście.
McDonalda.
Albo nawet mięsa z kepsa.
Nie, nie dałabym rady. Dobra, my dziękujemy Wam za dzisiaj. Do następnego.
Żegnamy się.
Pa!